Siemanko. Dzisiaj odcinek sobie przegadamy. Pogadamy o przyszłości kanału. Jest to oczywiście związane z nowym rowerem. Żeby nie być gołosłownym, już prawie wszystko do niego mam. Czekam jeszcze tylko na jedną paczkę, ale to już przyjdzie pewnie dopiero po świętach i będzie można zaczynać składać. I sam nie mogę się już doczekać, aż postawię go na koła i w końcu się gdzieś wybiorę, bo dopadło mnie już takie trochę wypalenie rowerowe. I to dzisiejszy główny temat. Jest to spowodowane brakiem czasu i moją pracą na nockach, czego mam już dosyć i poczyniłem pewne kroki w tym kierunku. Gadałem już z szefostwem o jakieś przeniesienie na dzienną zmianę, bo już naprawdę cztery lata na nockach wystarczą w zupełności. To już siada na zdrowie, na psychę. Pozdrawiam wszystkich, którzy pracują na nockach. Jeżeli macie możliwość zmiany, to nie ma się nad czym zastanawiać, bo będzie tylko gorzej, a ci, którzy nie mają wyboru, to trzymam kciuki, bądźcie silni. Do tego ta ostatnia przeprowadzka, także coraz rzadziej mam czas, żeby gdzieś pojeździć. A ile można jeździć wokół domu w promieniu dwudziestu do trzydziestu kilometrów. Ciągłe te same trasy, te same miejsca. Brak mi też przez to już pomysłów na filmy, muszę się przyznać.
Nie testuję żadnych sprzętów, nie robię recenzji, porównań i raczej tego robić nie będę. Także ile o czym tu można gadać w kółko. Takie mi ostatnio myśli właśnie nachodzą, że coraz ciężej mi się zebrać po prostu na ten rower. Jak sobie pomyślę, że znowu przejadę tą samą trasę, nigdzie dalej w jakieś nowe miejsca nie pojadę, bo po prostu nie ma na to czasu albo siły. Wrócę rano z roboty, więc albo się na chwilę położę. Wtedy jak już zasnę, to wstanę dopiero po południu, także czasowo już nie mogę sobie pozwolić na dłuższą wyprawę, bo jeszcze obowiązki jakieś w domu i wieczorem znowu trzeba być gotowym do wyjścia na nockę. Albo tak jak czasami robię, że wracam, kawka i bez kładzenia się od razu na rower, no ale wtedy fizycznie po prostu nie dam rady pojechać nigdzie żadnej dłuższej trasy, gdzieś padnę po drodze, a to nie jest sztuka, żeby się zajechać. Dzisiaj wyjątkowo udało mi się na chwilę wyrwać, ale to ja jestem może z pięć kilometrów od domu. Mimo że jest środa, no mam dzień wolny, nie idę dzisiaj do pracy, także mogłem sobie wyjść. Ale jeszcze dzisiaj w nocy mam autobus na lotnisko, jutro z samego rana lecę sobie na urlop, dlatego dzisiaj wolne. Tydzień mnie nie będzie, potrzebuję odpocząć. Także wrócę dopiero po świętach. Mam nadzieję, że już te brakujące elementy do roweru przyjdą i będzie można go złożyć. Oczywiście nagram z tego filmik. I to będzie pewnie dopiero pierwszy filmik po jakiejś dłuższej przerwie. Że na pewno myślę, że ze dwa tygodnie będzie teraz bez filmu. Musicie mi wybaczyć. No i tutaj przejdę do kolejnej właśnie kwestii odnośnie filmów, przyszłości kanału. Bo tak jak mówię, na co dzień tym moim czerwonym rowerkiem jak sobie jeżdżę, to w tygodniu nie za bardzo jest czas. Chociaż jak się uda przejść na dniówki, to już będzie z tym trochę lepiej. No ale przyznaję bez bicia, brakuje mi trochę pomysłów na odcinki, takie tutaj wokół domu, żeby jeździć. No i tu na ratunek właśnie przyjdzie nowy rower. I w tym kierunku myślałem, że ten kanał chyba pójdzie. Będę po prostu na weekendach robić sobie jakieś wyprawy bikepackingowe, jakieś dłuższe trasy, gdzieś, gdzie będzie można faktycznie coś fajnego pokazać daleko za domem. I to będzie po prostu miało sens. A tak na co dzień to się skupię na jakichś treningach, żeby forma później była z tymi torbami jeździć.
Te relacje z zawodów charytatywnych też sobie chyba trochę odpuszczę. No w sumie tak naprawdę nie dzieje się tam nic specjalnego. Pierwsze jakieś starty w zeszłym roku to może faktycznie dawało trochę jakiejś satysfakcji, bo to była nowość, jazda w grupach i takie tam. Także jeżeli znowu się na jakiś zapiszę, to go sobie po prostu przejadę sam dla siebie, dla sprawdzenia formy. Może jedynie z jakichś większych imprez, tak jak czerwcowe dwieście kilometrów, czy później druga edycja Let Up Ireland, to z tego relacja oczywiście będzie. No a tak, skupię się chyba faktycznie na takich rowerowych wyprawach. Pomyślę jeszcze nad formą tego. Możecie mi doradzić, bo tak jak oglądam sobie takie wyprawy, gdzieś najczęściej zagraniczne, podoba mi się format takiego no comment, gdzie są tylko widoki, ładne krajobrazy, wiecie, rozstawianie obozu, ale muzyczka w tle, bez zbędnego komentarza, może tylko jakieś tam ważne rzeczy. No zobaczę, tak to póki co widzę. Także nie bójcie się, nie odpuszczam sobie, nawet jeżeli będzie chwila przerwy w jakichś nowych nagraniach. Odwdzięczę wam się za cierpliwość i dopiero zacznę pokazywać wam piękno tego kraju. No i to chyba wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Nie martwcie się, nowe filmy będą, potrzebuję tylko chwili czasu na ogarnięcie sobie tego wszystkiego. W międzyczasie może trochę technicznie popracuję nad kanałem, wizualnie w sensie, popracuję nad miniaturkami, żeby to jakoś fajnie wyglądało, wiecie, mniej więcej jednakowo, taki znak firmowy. <laughs> Wracam do domu, bo znowu zaczyna padać, pakować się, drukować bilety. A wam życzę zdrowych, wesołych świąt, smacznego jajka i tak dalej. I tak dalej. Zdrowi cali i wiecie.